Chojnacka Zdzisława. Szukałam dobrego pana doktora od kolan, ponieważ wysiadło drugie kolano, bolało, nie mogłam wchodzić po schodach, uciekało, tak się to nazywało. Pan doktor stwierdził, że tam już nie ma w ogóle tkanki chrzęstnej, więc on nie wie, jak ja mogę funkcjonować. I im prędzej zrobię operację, założę endoprotezę, tym lepiej dla mnie, bo kolano się będzie zginało. Posłuchałam, bo 5 lat temu zrobiłam sprawę, gdzie efekt był zupełnie przeciwny niż mam w tej chwili. Jestem bardzo zadowolona już, a myślę, że niedługo będzie 100% lepiej. Były przejścia z muzyki na muzykę, gdzie było cicho i wtedy było słychać i rozmowy, no, ale sama muzyka jako taka, tak, bo nie drażniła aż tak bardzo te wszystkie odgłosy niekoniecznie przyjemne, nie? W tym układzie. A no myślę, że to są lata treningów, ale wszystko się zaczęło od dziecka. 7 lat miałam, jak już miałam lampy na kolana. Czyli upadki, jeżdżąc figurowo na lodzie, czy powiedzmy balet, gdzie są te ciągłe przeprosty kolan. No chyba to rzutowało bardziej na tym, co wypracowałam. A że 30 lat prowadziłam zajęcia aerobiku, kinetics, a 15 to był tak ciurkiem, non stop, po 5-6 godzin dziennie na sali. No pewnie to też trochę, ale to mój żywioł. I myślę, że choć po części wrócę. Na pewno nie wrócę do ćwiczeń, ale do ruchomości tak. Nie ma problemu.